Stacja Pro Senior Janek Radzi. Pokaz slajdów w programie Shotcut. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy, a szczególnie fanów cyklu Janek Radzi. Dzisiejszą audycję nagrywam dla Was za pomocą kamery i mikrofonu, które są zainstalowane w moim laptopie. W obecnych czasach najbardziej popularnym narzędziem do nagrywania filmów i robienia zdjęć jest smartfon. Wykonane nim filmiki i zdjęcia umieszczamy później w swoich bibliotekach, folderach i albumach. Często poddajemy je też pewnej obróbce za pomocą dostępnych programów komputerowych. W dzisiejszej audycji pokażę Wam, jak za pomocą znanego nam już programu Shotcut zrobić ze zdjęć pokaz slajdów. W pierwszej części audycji pokażę, jak przy pomocy funkcji pokaz slajdów programu Shotcut zmienić posiadane zdjęcia w filmik. W drugiej części audycji pokażę, jak dodać podkład muzyczny, napisy i stronę tytułową do wykonanego ze zdjęć filmiku. Chcę Wam pokazać, że do wykonania filmiku z posiadanych zdjęć nie jest potrzebna jakaś specjalna wiedza, ani też znajomość programu Shotcut. Wystarczy zainstalować ten program na swoim komputerze i z jego pomocą wykonać czynności, które Wam pokażę w audycji. Zaczynajmy. Najpierw pokażę Wam zdjęcia, które przygotowałem do pokazu slajdów.
Na pasku zadań w dolnej części ekranu klikam ikonę Eksplorator plików, a następnie bibliotekę wideo oraz folder Pokaz slajdów, w którym przygotowałem dwadzieścia zdjęć do umieszczenia w pokazie slajdów. W celu zachowania odpowiedniej kolejności nadałem zdjęciom numery od jednego do dwudziestu. Żeby dodać je do programu Shotcut, musimy kliknąć na pasku zadań u dołu ekranu ikonę programu Shotcut. Program został otwarty. Po lewej stronie ekranu klikamy napis Playlista, a następnie ikonę Dodaj pliki do listy odtwarzania. Wybieramy zdjęcia.
Od jednego do numeru dwadzieścia. Klikamy komendę otwórz i te wszystkie zdjęcia zostały dodane do listy odtwarzania. Klikamy po lewej stronie menu listy odtwarzania oraz komendę wybierz, zaznacz wszystko. Zaznaczyliśmy wszystkie zdjęcia, które zostały dodane i klikamy menu listy odtwarzania jeszcze raz oraz komendę dodaj wybrane do pokazu slajdów. W celu dodania do pokazu slajdów musimy ustalić pewne parametry. Czas trwania klipu ja proponuję dwie sekundy. Przytnij centralnie, zostawiamy ten parametr. Efekt przybliżenia dziesięć procent również zostawiamy, natomiast rezygnujemy z przejścia i ustawiamy ten parametr na zero. Klikamy komendę OK i widzimy, że wszystkie zdjęcia zostały dodane do osi czasu. Praktycznie nasz pokaz slajdów jest już gotowy. Klikamy lewym klawiszem myszy nad pierwszym zdjęciem. Na panelu sterowania odtwarzaczem klikamy komendę do początku osi czasu i klikając tutaj na panelu sterowania odtwarzaniem komendy play możemy obejrzeć nasz pokaz slajdów przed tym, jak go wyeksportujemy i zapiszemy w wybranym folderze. Jest to plik w formacie M P cztery, czyli wideo. W tej chwili jest to, można powiedzieć, film niemy. Ale w następnej audycji pokażę Wam, jak dodać ścieżkę dźwiękową, ewentualnie napisy lub stronę tytułową. Żeby wyeksportować ten pokaz slajdów do naszego folderu, klikamy w górnej części ekranu komendę eksportuj, a następnie po lewej stronie ekranu przycisk eksportuj plik. Musimy nadać tytuł naszemu pokazowi slajdów i klikamy komendę zapisz. Pokaz slajdów jest eksportowany w wybrane przez nas miejsce. Postęp procesu eksportowania widzimy w górnym prawym rogu ekranu. W tej chwili wynosi dwadzieścia dwa procent.
Po zakończeniu procesu eksportowania przed tym wierszem ukaże się zielony znacznik. Proces eksportowania się kończy. Mamy sto procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Widzimy zielony znacznik. Program Shotcut możemy już zamknąć. Robimy to w prawym górnym rogu. Zamknij. Przed zamknięciem klikamy tak i zapisujemy ten projekt. Pokaz slajdów jeden i komendę zapisz. Program Shotcut został zamknięty, a w naszym folderze widzimy plik o nazwie pokaz slajdów jeden, który utworzyliśmy. Klikamy go i oglądamy w celu sprawdzenia i ewentualnie zapisania sobie jakichś uwag, które należałoby nanieść w kolejnym kroku, który będziemy realizować w następnej audycji. Zdjęcia się zmieniają zgodnie z parametrami, które ustaliliśmy w procesie tworzenia pokazu slajdów.
Dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie mojej audycji. W kolejnej pokażę Wam, jak do pokazu slajdów lub filmiku wideo dodać stronę tytułową, podkład muzyczny oraz napisy. Zapraszam już dziś.
Stacja ProSenior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.